Na grodzie króla Kraka wszystkim dobrze się wiodło. I dalej by się tak wiodło, gdyby nie to, że przyfrunął tam smok. Król Krak ogłosił, że gdy ten, kto zwycięży smoka, zostanie mężem jego córki i dostanie połowę królestwa. Wielcy rycerze przyjeżdżali i walczyli ze smokiem. Ale smok wszystkich pokonywał i zjadał. W końcu szewczyk Dratewka zaczął rozmyślać. I w końcu wymyślił. Poszedł do rzeźnika i poprosił go, żeby mu dał skórę z owcy. Rzeźnik mu dał. Poszedł jeszcze do innego po siarkę i po smołę, a później wypchał nią skórę z owcy i zaniósł do smoka wieczorem. I wrócił do domu. Rano, gdy smok zobaczył owcę, się ucieszył, więc ją zaczął zjadać. Zrobiły mu się czerwone oczy. Zrobiło mu się bardzo gorąco. Poleciał nad Wisłę i zaczął chłeptać. Chłeptał i chłeptał, a nagle wszyscy usłyszeli nagle bum i smok rozpadł się na kawałki. Król bardzo się ucieszył i podziękował Dratewce. I powiedział: Mój kochany Polaku Dratewko, teraz dotrzymam słowa i oddam ci moją córkę Wandę za żonę. A Dratewka odpowiedział: Nie, królu, ja jestem za słaby na króla. Lepiej, żebyś wybrał na króla jakiegoś innego Polaka. Mnie już wystarczy to, że mogę mieszkać w tym kraju, w Polsce. Dobrze, Dratewko.